Zbiorą się team compy. Raczej spodziewałbym się, znając współczesną tutaj obecną metę, to gdzieś spodziewałem się bardziej takiego agresywnego zagrania po lewej stronie, tak jak u mnie widzę Bingus Squad, czyli Junker Queen, Genji, tutaj Lucio, Kiriko, ale teraz też z drugiej strony to, co mam wrażenie, że nie zawodzi, jest bardzo, bardzo silne, czyli połączenie gdzieś Symmetry z Orisą, ale widzę, że Putable chyba jako osoba, która znana jest ze swojego Genjiego, nie odpuści. No i co? Ostatnie tutaj 3 sekundy, 2, 1, widzimy, zaraz wychodzimy i zobaczymy, kto pierwszy starcie rozpocznie.
Tak, już rozpoczynają, za chwilę się zobaczą, na pewno będzie to niemiłe spotkanie dla którejś ze stron. Już jest postawiony teleport i szybkie wejście Broken Shards na punkt, ale jak na razie on jest jeszcze zablokowany, więc nie daje to im aż takiej przewagi. Widzimy Orisa u Bobera, zmieniamy się na Shaja, on jest teraz w tym natarciu, biegnie do przodu, chociaż koledzy za nim też teraz poszli i powoli Brokeni wypychani z tego punktu. No oczywiście tutaj nikt nie chce głupio zginąć, chociaż Bober z pierwszym fragiem, Eight ginie i Bober z drugim fragiem, fantastycznie. Melix mimo wszystko tam spycha teraz jednego z rywali i teraz dokłada dwa fragi za dwa w pewnym momencie. No ale zobacz, to Bingusi jednak tutaj, no tego fighta wydawałoby się, że wygrają, ale to Brokeni zajmują punkt. Jak na razie oni tutaj będą kontrolować to spotkanie na początku.
Dokładnie, wydaje mi się, że możliwe nie zostało wykorzystane przez Bingusów dokładnie zużycie cooldownów, ale teraz to właśnie mówiąc o cooldownach odpada z gry 8 i to właśnie tutaj Broken Shards podepną do przodu, gdzieś muszą uważać oni, no bo w momencie, w którym nie ma Junker Queen obecnej, to jest teraz wciskanie S na klawiaturze, jak ja to mówię, Putable jeszcze gdzieś w tym wszystkim znajduje Shaya i wydaje mi się, że powrót do spawnu będzie gwarantowany przez Bingus Składu, no i jakaś tutaj szybka być może zamiana planu. Teraz no właśnie, o właśnie, speaking <laughs> of the fact, widzimy, że zmieni się podejście, zmieni się wejście z innej strony, ale już teraz szybko zerknijmy, co Broken Shards może wykorzystać, a jest to zbliżający się Turk, jak ja to mówię, gdzieś tutaj Blade i wydaje mi się, że Putable będzie chciał prawdopodobnie on tutaj rozpocząć swoje starcie. Na razie jeszcze widzimy szybką zmianę obrażeń, zużycie cooldown przez Bobra, próba wejścia z Turkiem, tak jak mówiłem, i tutaj być może jest ten pierwszy frag gdzieś w tym wszystkim, tak jak też wspominałem, połączenie z Blade'em i szybka eliminacja i powrót do spawna, że tak się wyrażę.
No więc Broken Shards na razie zaskakują bardzo agresywnie, rozpoczęli ten początek, punkt przejęty na nich, oczywiście przez nich, na ich korzyść i teraz ten fight, no Bober wykorzystał swojego ulta, na razie Bingusi się jeszcze dalej ładują, ale tak jak wspominałeś, Putable w połączeniu tutaj z Orisą, na pewno 4 eliminacje bardzo szybko, chociaż teraz Merix jeszcze dorzuca swoją tutaj barierę i zobacz, jest w natarciu Senji, ale dwa fragi, fantastycznie, przepraszam, jeden frag na Proxie, no i jeszcze Shai dokłada zabójstwo, no i teraz Bingusi nie mogą tego przegrać, już Orisa osamotniona i oni będą musieli przejąć ten punkt, <laughs> chociaż co tu się stało?
Ale jeszcze Shy poleciał, tak.
Bober fantastycznie, Shai się troszkę rozpędził, zapomniał, że za nim już granica się kończy tego landu, no ale bo opłacało się, Bingusi przejmują, no i teraz troszkę już będzie ta walka wyglądała Coraz goręcej, 89% mimo wszystko po stronie Broken Shards. No chyba na początku byśmy się aż tak agresywnej gry z ich strony nie spodziewali, no ale to nie jest jeszcze koniec, dopóki piłka w grze, jak to mawia Tomasz Haj, to wszystko może się wydarzyć.
Dokładnie tak. Wydaje mi się, że istotnym najbardziej punktem jest to, że duża część istotnych ultów została wykorzystana przez Bingus Squad i teraz to wszystko będzie naprawdę grało wokół tego ulta właśnie podwójnego i gdzieś jeszcze Ait nie może odnaleźć tych obrażeń tutaj, ale próbuje się w tej tutaj zagadkowej <laughs> labiryncie, można powiedzieć, kolorów odnaleźć i w tym momencie wchodzi właśnie Ait. O, już myślałem chwilę, że poleci poza mapę, ale nie udało się tutaj trzymać się z pierwszym pikiem i teraz gdzieś próba dojechania Bobera, który z cooldownów się wszystkich wyprztykał i teraz raz, dwa, trzy, widzimy tutaj działalność Bingus Składu i wyczyszczenie całego punktu. Uważam, że zostało to no, całkiem, całkiem ładnie wykorzystane. Miałem wrażenie, że jeżeli tutaj drużyna Broken Shards trochę lepiej się pozbiera i skorzysta z faktu, że duża ilość ultów została wykorzystana przez przeciwną drużynę, będą mogli jakoś podejść, ale to nie wyszło. Wydaje mi się, że teraz wszystko będzie się otaczało wokół tego, czy Bober dobrego surga rzuci, czy nie. Ma na to szansę, bo jeszcze, ale już cofnijmy, co mówię, no tutaj widzę, że Shy oddaje jak najbardziej swoim aimem i będzie tutaj docisk, będzie dojazd, będzie przyduszanie przez Eita i jego skład tuż za plecami, jest jego ekipa i wydaje mi się, że zbliżamy się powoli do końca. Teraz tak naprawdę to Bober musi wykorzystać tego surga, gdzieś te ostatnie procenty już na liczniku, ale widzimy również, że Bingus Squad ma opcję defensywną, są opcje ofensywne, więc jeżeli dobrze to wykorzystają, będą mogli sobie zajęcie punktu szybkiej i teraz widzimy właśnie tego surga, ale połączonego z ultem Merixa, no nic tu więcej się nie zrobi, jeszcze Sandy gdzieś tu próbuje pociachać wszystkich na kawałki i wydaje mi się, że właśnie w taki oto sposób będzie turnaround, będzie obrót, ostatnie tutaj sekundy, ale to już nie pomoże drużynie Broken Shards, żeby dotknąć punkt.
Tak, i jak na razie ta pierwsza runda na korzyść Bingusów. No widzieliśmy ten moment taki, kiedy to właśnie Broken Shards zaczęło rozdysponowywać swoje ulty i później dopiero właśnie Bingusi zaczęli robić to samo i to był taki moment przełomowy, w którym no mimo wszystko przejęli punkt, potem właśnie tak jak mówiłeś, defensywnie troszkę zaczęli grać, potrafili go utrzymać, jednak nawet ten teleport tutaj zimno nie spowodował tego, że to wejście na punkt cokolwiek dało, więc Bingusi odwrócili te losy tej pierwszej rundy bardzo, bardzo korzystnie na swoją stronę i też bardzo ciekawie, więc jak najbardziej tutaj można chylić przed nimi czoła, bo początek agresywnie Broken Shards, ale później czegoś zabrakło, no i teraz zobaczymy, jak potoczy się dalej to spotkanie.
Dokładnie, jeżeli optujemy, to jest za opcją z Symmetrą, wydaje mi się, że bardziej defensywne zagranie powinno być obecne ze strony drużyny, która taką taktykę wykorzystuje i właśnie widzimy, że będzie próba znalezienia teleportu, ale już Shy, już drużyna Bingus Squad, bardzo szybka reakcja, widzimy, że tutaj wyczytali, przeczytali jak książkę oponentów i teleport nie dość, że szybko zniknął, to już otarcie na tym ciasnym przejściu, ale tylko właśnie tego Lifeweavera chciałem powiedzieć, że gdzieś może jakieś takie cwane zagrania się pojawią. Na razie jest próba wykorzystania teleportu i jest już jakaś tutaj obecność na punkcie i Bober gdzieś tam pina znalazł na tym Snake'u. Wydaje mi się, że to może być ten moment, w którym to drużyna właśnie Broken Shards wykona podobny manewr jak na pierwszej grze i zajmie ten punkt. Teraz tylko pytanie, czy nie popełnią tego błędu i nie oddadzą dużo przestrzeni oponentom.
co może ostatecznie do tego utracenia punktu dotrzeć. Ale widzimy, że gdzieś w tym wszystkim jeszcze Putable próbuje coś porobić, gdzieś tam na tyłach biega ten Tracer, gdzieś ten Senji próbuje coś pomarkować, ale no widzimy tutaj siłę symetrii, gdzieś te turety też potrafią napsuć krwi oponentom, ale to jest ten moment, w którym wydaje mi się, że drużyna Bingus Squadu będzie po prostu stosować natarcie z każdej strony.
Tak, no te tury to są na pewno irytujące i to jest coś, co powoduje, że musisz się chociaż na chwilę odwrócić, aczkolwiek no teraz Brokeni znowu zajmują ten punkt jako pierwsi. Nie wiem, czy Bingusi troszkę specjalnie odpuszczają ten początek, no bo ostatnio skończyło się to dla nich jak najbardziej pozytywnie. No i teraz Shai odpala ulta i fantastycznie na razie tylko z jednym, z dwoma killami. Zobaczmy, jest w środku już, ale na razie koledzy bez jakiejkolwiek tutaj pomocy, chociaż no Bingusi tutaj tego punktu nie przyjmują, nie wchodzą na niego. No i Bober Shaia likwiduje, a więc będzie to raczej obroniony punkt przez Broken Shards. No i zobaczmy, jeszcze teraz sprytnie Eity dorzuca swojego ultimate'a, ale tutaj tylko pan Bober, no ale punkt przejęty jak najbardziej przez Bingusów. Zdążyli koledzy dobiec i pomóc, brawo. Więc mamy 61 do 7 i teraz no, zaczyna się znowu ta walka. Czy będzie powtórka z pierwszej rundy, gdzie jednak Bingusi do końca kontrolowali później ten punkt, czy może tutaj Broken Shards też poczeka, aż będą już ulty naładowane i jakieś grupowe zorganizowane wejścia. Teraz zobaczmy jeszcze tutaj Putable zakłada fraga na Senjim, no i taka walka close quarters można powiedzieć, ale chyba będzie wycofanie i będzie jakaś rotacja, no bo na razie ciężko stąd wyjść Brokenom.
No teraz będzie wyjątkowo ciężko patrzeć na to, że jest cały czas natarcie gdzieś ze strony Fary. Widzimy, że poleciał dosyć spory zmiana kompozycji, ale to Brokeni tam się trzymają w środku, troszeczkę na razie zapluszkowani, nie mają możliwości jak wyjść, jak tutaj zareagować. Gdzieś dalej trzymany jest ten Lifeweaver, bardzo mi się podoba ta opcja, jest taką postacią, którą o i już mówiąc co innego widzimy, że tutaj Soldier pierwszego fraga odpoczyna tutaj walkę i teraz pytanie, czy uda mi się szybko przejść na punkt, no Shai już gdzieś tam się czai z tym barażem, wydaje mi się, że czeka tylko na moment, o nie wyszło coś tutaj mu w tym wypadku abilitkami, ale nie jest to do końca koniec całej fighta, bo te rakiety na boostowane będą wzmacniane i widzimy, że jest na razie 1 za 1. Tutaj bardzo ciężka walka, ale nie wiem, czy zauważyliśmy, to udało się mi właśnie Brokenom zająć szybko punkt i w tym momencie stall będzie tak naprawdę dosyć, dosyć mocny, widoczny. Na ten moment jest tutaj szansa dla Brokenów, żeby się ustabilizować. Właśnie chyba to się stało, ale gdzieś tam Bingus Squad musi zebrać swoje siły. Zbliżamy się do końcówki. 15, 14, 13%. Jest możliwość dla Bingus Squadu, żeby jakąś może mocną bombę załączyć. Gdzieś tu The Snake zaraz wjeżdża ze swoją drogą. Ale to poza tym to tyle tak naprawdę, a Broken Shards już mają dwa ofensywne ulty, zaraz gdzieś jeszcze ten graf wleci, ale gdzieś się zagubił Soldier i w tym momencie no, będzie musiał Bober szybko zahakować i to jest dobry ult z jego strony.
Zablokował aktywność z enemy oponentów. Enemy oponentów? Dokładnie tak. <laughs> Ale widzimy, że enemy oponentów kasuje dalej Putable, ale gdzieś pomylił tego shifta i ta bomba go szybko dojedzie.
Aj.
Tak, to jest błąd z jego strony ewidentny, ale to nie jest koniec natarcia i koniec tej walki. Widzimy, że jeszcze te procenty, ale tu znów się kolejny członek drużyny Broken Shards pogubił. Oj, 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 widzimy, że teraz chyba taka trochę panika wleciała i na niekorzyść dla drużyny Brokenów przegrana walka.
No była to walka niczym tutaj na plaży Omaha, ale chyba wylądowali na niej Broken Shards, no bo Bingusi fantastycznie, mimo że przewagę ultów wydawałoby się mieli Broken Shards. Zobacz też w ogóle dużo rotacji jest tutaj u Bobera, jeżeli chodzi o tanków. No oczywista jest tutaj zmiana teraz Putable na Cassidy'ego i Zimno na Soldiera, aby tą farę jednak kontrować. No ale Shy jest dzisiaj też w gazie. Dokładnie.
Ten Hog trochę tutaj, no tak się wetnę, no ciężko to mi odnaleźć wykorzystanie tego jakieś dobre, może żeby spunishować Ace'a, który gdzieś tutaj lata naokoło, ale wydaje mi się, że no może być to ciężkie, zwłaszcza teraz, kiedy sędzia przychodzi i zdobywa i pika tego właśnie na entry i znowu Shy tutaj widzimy, o którym wspominałeś dużo, właśnie czekałem tylko na ten moment w ścieku, ale o dziwo jest to tylko jeden frag w tym momencie, jednakże nie jest to koniec, wydaje mi się, że da się tak jak można tego reza wykorzystać, no ten moment, w którym ta Valkyrie przelatuje Mercy i zaczyna kręcić śmigłem, no to nie da się tego trafić i chyba ten pojedynczy Bober nie będzie w stanie zbudować żadnej tamy, nie będzie w stanie zablokować nikogo i w tym momencie to Bingus Squad zdobywa już oficjalnie 2-0 i wygrywa pierwszą
Tak jest, więc można było by się spodziewać, że jednak Broken Shards po tych dobrych dwóch startach troszkę może zmienią swoją grę i gdzieś bardziej defensywnie zagrają na tej fladze, natomiast tutaj jednak Bingus Squad pokazali przewagę i to, że początkowo wydawać by się jeszcze tutaj świetnie, ten Shy wyeliminował Zimno i no to jest właśnie ten moment, w którym aż chyba złapaliśmy się razem za głowę.
jej drużyny, więc teraz będzie jego, że tak powiem, może jeszcze nie crescendo, crescendo będzie na samym końcu, kiedy już dojdziemy do ostatniego fighta o ostatni punkt, ale na ten moment widzimy zbiórkę na spawnie i cóż, z drużyny Broken Shards widzimy chyba raczej jakiś dive taki dosyć agresywny, będzie pokietowana Echo, jak dobrze wiemy, ta postać potrafi zrobić więcej niż niektórym osobom się wydaje i nie zawsze jest to przyjemne, jak się gra naprzeciwko. Z drugiej strony jest tutaj Bingus Squad z wspaniałym combo Symmetra i Bastion, którzy anihilują cię w 5 sekund swoim spamem, jak to się mówi.
Tak jest, no Bastion, biorąc pod uwagę jego mobilność, to jest to na pewno dobre połączenie. No i Broken Shards może się spotkać tutaj z bardzo potężną ścianą. Na pewno Bingusi też czują się pewniej. To było też widać w tej pierwszej mapie. Właśnie ten spokój jednak doprowadził do tego, że mimo tego agresywnego początku rywala wracali do tego meczu.
dwa razy, aby ostatecznie go wygrać, a my już jesteśmy na drodze 66 i na tym się teraz skupmy. Jesteśmy z Putable, on na razie spokojniej, nikt tutaj jakichś głupich decyzji nie podejmuje, bardziej spokój musi tutaj wziąć górę, ale sędzi już z pierwszym fragiem, zobaczmy, 8 teraz eliminuje Bobera, no i to będzie chyba po wszystkim, trzeba będzie wrócić na respa, nikt nie rotuje jak na razie, sędzi jeszcze zabija Proxa i spójrzmy, na razie ten atak pierwszy Broken Shards, no nieudany.
I tutaj wydaje mi się, że przede wszystkim jest dosyć potężna kontra na to, co oferuje drużyna Broken Shards. Tak, Genji nie wygra z taką Symmetrą jako postać, która no nie ma praktycznie żadnej opcji. Tak naprawdę kolejny problem to jest Bastion na Winstona i widzimy teraz bardzo szybko drużyna tutaj Bingus Squadu wyjeżdża jeden po drugim, ale to Anti może gdzieś tutaj zaowocować, jednakże tutaj Shy w duelu ze swoim oponentem wygrywa i wracamy ponownie chyba na spawna, tak mi się wydaje w głowach Broken Shardsów idea świeci, chociaż ja do końca właśnie nie, no tutaj gdzieś ta echo wydaje mi się, że mogłaby dobry mieć efekt, patrząc na to, że jest cały czas na pokecie. Pytanie tylko tyle, czy jest w stanie tutaj gracz trafić całkowicie right clicka, tak, to przede wszystkim jest ten opener, żeby gdzieś to obudzić i widzimy właśnie right clicki lecą, ale gdzieś nie załączyły. No i teraz będzie wymiana tych obrażeń z dystansu. Faktycznie komp już można powiedzieć, że minimalnie zmirrorowany, ale teraz próba obrony, defensywy i widzimy, że tutaj drużyna Bingus Squadu trzyma się na razie świetnie. Gdzieś próbował tutaj zimno włączyć swojego ulta, ale to Shy rozdaje chyba tutaj wszystkie pociski tym z Bastionem i w tym momencie defensywa dalej się utrzymuje, ale to jeszcze nie jest koniec, jeszcze próba zonowania, odcięcia oponentów, gdzieś tutaj nalot z góry, jeden po drugim, nie szybki, ale raczej w miarę precyzyjny próba odcięcia. O, tam sędzi gdzieś próbuje walczyć, widzimy, że ta Symmetra jest praktycznie niezabijalna, kiedy ma dobry pocket i dostarcza Shy tutaj Tank Gaming, czołgista.pl wjeżdża, rozjeżdża i powracają oponenci drużyny Bingus Squad.
Tak, no minuta 40 z hakiem została już do końca, no i tutaj ciężko będzie teraz Brokenom wyjść. Dwa ulty w przygotowaniu, jeżeli chodzi o Bingusów. Za chwilę i też będzie już miał go skompletowanego. No i Broken Shards, no tutaj zmiana na Farę zimno, ale czy to coś da w tym momencie? Cóż, nie sądzę. W tym momencie jakaś tutaj próba jest o typu table i oczywiście on teraz fragiem. No bardzo dobre dwa kile oczywiście, jak najbardziej. Teraz mogą troszkę spuszować, co się teraz właśnie dzieje. 8 w pogoni na respem rotują na respa gracze Bingusów, ależ no co się stało teraz?
Tutaj Bober nie przegiął pały, że tak powiem.
Dlaczego on to zrobił?
Dokładnie tak.
Zadają sobie chyba teraz to pytanie również jego koledzy z drużyny. Właśnie ta zimna głowa, tego tutaj zabrakło. No i cóż, Bingusi wyjdą za chwilę stąd obronną ręką. Już jest Frag po stronie SMG Putable ginie. No i cóż, Bober zawalił tutaj, to na pewno i koledzy z drużyny mogą mieć do niego teraz pretensje.
Wydaje mi się, że plan na papierze był dobry, tak? Bo w momencie, w którym spuszujemy i zdobędziemy sporo przestrzeni, istotnym byłoby dogonić pozostałych oponentów i jeszcze ich wyeliminować, żeby gdzieś ten stall dalej przedłużyć, ale no nie możemy zrobić tego samemu, zwłaszcza kiedy Junker Queen jest na Junker Queen, dobrze trafiona kosa, eliminuje prawie wszystkich, ale tutaj Fara z barażem i to może być ten moment, ale oj, ten użyty właśnie ult Lucia całkowicie deniuje, że tak użyję angielskiego określenia, value jakiekolwiek i wchodzi Senji teraz z smażoną jego tutaj bronią i pozbywa się aktywności, ale tu dwa fragi szybkie jeszcze ze strony Fary, to nie jest koniec, to nie jest moment, żeby mówić całkowicie, zawiesić flagę białą, ale oj, walka teraz będzie, no będzie musiał definitywnie zimno uważać, jest jeden direct, drugi direct i widzimy, że ta Fara się utrzymuje, więc to jest jeszcze okazja, żeby drużyna Broken Shards mogła to utrzymać. Jesteśmy na overtime, więc tutaj napięcie definitywnie rośnie w wykorzystaniu drużyny Bingus składu jest całkowicie bardzo mocne połączenie tutaj szybkiego ulta od Junker Queen plus tego Bastiona i widzimy, że wjeżdża teraz próba złapania kogokolwiek, być może skończy nawet C9, no na razie duża ilość kolorów na ekranie, Bober i Putable wbijają dwa fragi, gdzieś jeszcze Fara dokłada trzeciego i w tym momencie widzimy, że jest szansa dla Broken Shardsów, by kontynuować grę dalej.
No zimno, fantastyczna zmiana na Farę tutaj, jednak to pomogło. Widzieliśmy ten ultimate wcześniej rzucony przez niego, spowodował to, że mogli puszować dalej i ten payload dojechał do końca. Teraz również Bingusi weszli na ten punkt, no ale w tym wszystkim Broken Shards bardzo dobrze się połapało i tu zimno oczywiście chapeau bas, bo można powiedzieć, że teraz no, uratował tą drużynę swoją przed tym, że już był blisko, blisko przegranej, więc jak najbardziej białej flagi nie mogą jeszcze wywieszać tutaj Broken Shards, bo oni walczą i walczą naprawdę, naprawdę godnie.
Widzimy tak, dokładnie, jest teraz szybki dojazd, próba pozbycia się Putable, ale jest bardzo dobry pocket z jego strony, gdzieś tutaj każdą tą kosę trafia, ale ten Bastion no nie chce się rozpaść na kawałki, nie chce na złom wylądować i widzimy, że jest tutaj próba odepchnięcia oponentów. Na razie będzie zdobywanie przestrzeni, chyba gdzieś zaraz będzie też próba stworzenia przestrzeni jeszcze większej tym barażem tutaj ze strony jego. Podepchanie, podtrzymanie, widzimy, że tutaj próba dalej jest utrzymywanie tego napięcia i tutaj gdzieś szybko zimno, oj, to dosyć niebezpieczny ból z jego strony, gdzieś tylko ten frag nie udało się, te rakiety nie załączyły całkowicie, ale wydaje mi się, że w tym wszystkim to jest w stanie tutaj teraz drużyna Brokenów kontynuować to natarcie i ta Fara przede wszystkim, no wiemy dobrze, co potrafią zrobić niektórzy, a zwłaszcza z pewnej części świata gracze znani <laughs> nam z tej postaci i widzimy, że chyba może gdzieś tutaj natchnięty został właśnie ten gracz ich energią i będzie próbował zrobić to, co jest niemożliwe czasem, czyli wyciągnąć grę z całkowitego dołka. Gdzieś tu Senji jako Genji obity gdzieś jeszcze 8 na punkcie próbuje się starać, ale to wydaje mi się, że na razie może wyglądać coraz bardziej na stronę Brokenów, podtrzymujący ult ze strony Merixa. Na razie jest jeden wielki chaos na tym, co się dzieje na ekranie. 8 próbuje i będzie chyba próbował ultować, ale nie ma w ogóle takiej możliwości w tym momencie, kiedy to Putable używa wyłącznie z combo całej swojej drużyny Zdobywa fragi i kończy ten element. I cóż, przechodzimy na końcówkę mapy w tym momencie.
Tak, no Bingusi teraz wyładowali swoje dwa ultimaty i to swoich supportów. Nie wiem, czy nie lepiej było po prostu już odpuścić w tym momencie, kiedy tam za bardzo nic się na tym punkcie nie działo i nie było szans na jakąkolwiek walkę, ale Brokeni bardzo dobrze tutaj wykorzystali właśnie tą zmianę, co mówiłeś o Farze. No i jak na razie to przynosi efekty w postaci takiej, że pchają ten payload. No i teraz jakaś walka nam się tutaj rozpoczęła. Eight dokłada fraga na Putable, bardzo ważny kill. Merix jeszcze zimno, a więc dwa DPS-y wyeliminowane tutaj Brokenów. No i już na respa dojeżdżany Bober. No cóż, Brokeni, ten atak nie wyszedł, minuta 20, trzy ulty naładowane, ale za chwilę zobacz, cała drużyna Broken Shards będzie już gotowa do tego, żeby z tych super zdolności skorzystać, więc minuta to będzie praktycznie ostatnia taka okazja do tego, żeby wejść i ten payload spuszować. No więc czekamy, a teraz już rozpoczyna właśnie ten taniec Senji i zobaczmy, na razie tylko z jednym fragiem, Putable już musiał mu tutaj pomachać ręką i zginąć w strasznych <laughs> męczarniach, albowiem jego drużyna ma teraz problem, 50 sekund zostaje do końca, no i zobaczmy, Bober teraz w natarciu, ale Shai świetnie ubezpiecza kolegę z drużyny. No jest jeszcze zimno, ale on będzie miał teraz ciężko, koledzy padają, tym bardziej teraz Meremek, mimo że zabija Ita, no to zimno ma bardzo tutaj duży teraz problem Jożyk do zgryzienia, bo koledzy muszą dorespić, a czas strasznie szybko ucieka.
Dokładnie tak, no na razie taka walka chyba od 30 sekund w tym samym miejscu, gdzieś tu Putable będzie próbował rozdać te strzały z Bastiona i udało mu się trafić Merixa, ale wydaje mi się, że nie jest to aż tak wielki frag w tym momencie, bo szybko powróci on do gry, ale jest to jakaś no tutaj trochę breathing room, tak, troszeczkę mogą odetchnąć tutaj Brokeni i będą szukać definitywnie, to jest ich jedyne rozwiązanie, jedyny klucz do zwycięstwa i pójścia dalej, będą trafiać, szukać ulta Fary, ale teraz to wchodzi Shy z ultem i jeszcze gdzieś ten ult właśnie, o którym wspomniałem, Fary jest dostępny, ale z drugiej strony oddaje teraz Shy gdzieś tutaj z ataków z góry, raz, dwa, trzy, no widzimy strzały pod jeden po drugim, nie każdy z fragiem i tak naprawdę ta walka w tym momencie jest do jeden za jeden, no kolorowa po prawej stronie tutaj killfeed, no mówi nam, że jest to takie 50-50, tak, nie wiemy do końca, co możemy zrobić, patrząc bardzo tutaj surowo na punkt, no widzimy, że jest tylko Bober, jest tylko MRM-ek, gdzieś jeszcze wchodzi tutaj Tracer i teraz była walki wokół punktu, wokół tej lampy, która się utrzymuje, High ground zajęty, ale nie do końca utrzymany, bo MRM odpada z gry i w tym momencie w trójkę tutaj będą musieli drużyna. Oj, piękny shatter, to jest coś, czego chyba właśnie potrzebowali tutaj gracze drużyny Broken Shardsów, ale nie jest on w stanie całkowicie zostać wykorzystany, wiem, że powtarzam, i w tym momencie, no, mimo tego, jak pięknie on wyglądał, to Senji z Shajem czyszczą pozostałości Broken Shardsów i kończą ten, no jednak uważam, imponujący push pod koniec mapy. Pod koniec mapy.
Tak, no Senji z Shajem tutaj pozamiatali, mówiąc kolokwialnie. Był tam też taki moment gdzie w ogóle Snake fantastycznie, Prox już doskoczył do Zimna, aby go rezować, a w tym momencie Snake ustrzelił tutaj headshota i to też był taki moment, w którym widziałem, że troszkę cofnęli się, bo musieli mimo wszystko jednak ten nawał tutaj natarcia Bingusów nie byli w stanie go jakby przetrwać, więc no cóż, Brokeni na pewno, Arek, chyba się zgodzisz, bardzo zaimponowali tutaj tym, że mimo tego właśnie tej presji na ten czas jakby uciekał, więc o ile możemy rozmawiać, że w pierwszej mapie ta presja właśnie działała na ich niekorzyść, to tutaj jakby można powiedzieć zadziałała właśnie wręcz motywująco, podniosła ten poziom adrenaliny, przepraszam, i spowodowała, że tam, gdzie już o tej białej fladze gdzieś się wspominaliśmy, oczywiście śmiejąc się przy okazji, no to była dużym motywatorem do tego, że jednak, no, jak widzimy, daleko zaszli i trzeba tutaj mimo wszystko im pogratulować.
Dokładnie tak. No i jak ja to zawsze wspominam, gra się kończy, kiedy widzimy konkretny napis na ekranie, a nie do końca w innych sytuacjach. No, niektórzy mogą mnie znać i wiedzą, jak się zachowuję czasem, ale ostatecznie i tak zawsze gra do samego końca, nigdy się nie poddaje. I cóż, tak jak wspomniałeś, no Broken Shards było w stanie dostarczyć więcej, ale teraz zobaczymy, jak sobie radzą z pozycji defensywnej. No widzimy, że jest ona wyjątkowo połkowa, gdzieś tutaj tym Torbjorn, gdzieś tym Bastion będą starać się odpychać oponentów, ale już bardzo duża, duża ilość przestrzeni oddana dla drużyny Bingus Squadu, trzymanie się tak daleko z tyłu definitywnie nie jest aż tak bardzo na rękę, ale w momencie, w którym padnie pierwszy frag na korzyść Brokenów, to będą oni w stanie cokolwiek zdziałać. Na razie powolne popychanie payloada, gdzieś tutaj wymiana obrażeń, próba znalezienia pierwszego fraga, Senji agresywnie podchodzi. No i teraz pytanie takie, czy nie zostanie spaniszowany? Nie zostanie, bo gdzieś tu Bober swoje cooldown wykorzystuje, ale jest już właśnie bez nich i to jest ten moment, który Orisa nie chce nigdy się znaleźć, na szczęście na korzyść jego gdzieś z tyłu MRM z lampą czeka. A i na razie jedyne, co widzimy na chwilę, to zniszczenie kolejnych elementów gry i tak jak wspomniałem, to jest ten moment, w którym cooldowny zostały wykorzystane po raz drugi i efektywnie drużyna Bingus składu tutaj naciera, naciska na drużynę oponentów. To jeszcze nie jest koniec, bo widzimy, że Putable gdzieś tego sędziego wyeliminował, ale patrz na to, jak potężnie potrafi się utrzymać przy grze Junker Queen, a tu jeszcze 8 wyjątkowo dobrze sobie na nie radzi, to w tym momencie chyba możemy mówić już prawie na pewno o zajęciu pierwszego punktu przez Bingusów.
Tak, dobry teamwork i push tutaj w tej sytuacji, kiedy kilku Bingusów właśnie pushowało jednego gracza Broken Shards i tu w zasadzie mimo, że dookoła działy się różne rzeczy, nie udawało się tej sytuacji wybronić Brokenom, a cóż, Bingus Squad, tak jak Tomasz Haj, to nie zatrzymuje się na pasach i pchnie ten payload do przodu, tak jak teraz widzimy, już 4-5 minut praktycznie przewagi, to jest gigantyczna przewaga, patrząc to, z jakim spokojem teraz będą mogli grać. No i cóż, żadnych zmian, żadnych rotacji jak na razie. A już zaczyna się fight, no i Bingusi teraz będą tutaj, ależ fantastycznie Shy Proxa eliminuje. Jak najbardziej teraz jeszcze z kolejnym fragiem, tam Merix zabija, niszczy lampy oczywiście i Senji może wejść, porobić swoje dwa fragi. MRMek, Bobek muszą oddać tutaj mu czoła, no i świetnie Bingusi z tego fighta wyszli. Zobacz, jeden taki moment, w którym dwie drużyny mimo wszystko zbierają się gdzieś przed sobą i jest ten przełomowy, że tak powiem, Frag, który doprowadza do tego, że z Bingusi ruszyli niczym właśnie ta maszyna do mielenia mięsa, dokładnie.
Maszyna.
I no tutaj zrobili z Brokenami porządek.
No jest teraz sytuacja taka, że mogą jeszcze próbować drużyna Brokenów cokolwiek zmienić. Widzimy pull na Lifeweavera i wykorzystanie ulta Genjiego z dużą ilością shielda od właśnie Lucia i chyba to jest ten moment, kiedy na starcie dosyć mocno, ale dwa szybkie fragi, odbicie i o, niesamowity shatter, tak naprawdę 360 shatter, nie do końca 180, bo to tylko obrót mistrzostwa, przepraszam, nie matematyka, ale nie ma w tym momencie żadnego znaczenia, bo znaczenie robi działalność i aktywność Bobera właśnie w tym momencie i to on tym wspaniałym shatterem jest w stanie zablokować ten cały push. No widzimy, jak ta diametralnie sytuacja potrafi się zmienić w mgnieniu oka i w tym momencie ta drużyna Bingus Squadu będzie próbowała się szybko zebrać. No widzimy, że już trzech graczy jest naprawdę obok siebie, będą oni coś tutaj może szukać, ale chyba jednak muszą się trochę wycofać i skupić się na kolejnym ataku, bo sytuacja jest ciężka, patrząc na to, jakie ulty posiadają.
A teraz, no cóż, Broken Shards, no jest szansa, żeby to jeszcze obronić, chociaż tak jak widzimy teraz Eight mocno wchodzi tutaj w drużynę przeciwną, świetnie został zneutralizowany, no Merix tam w tym czasie niszczy tureta, to na pewno pomoże drużynie i zobacz, sędzi, znowu to jest ten moment, w którym dostaje hasło chyba i niszczy znowu graczy Broken Shards. No Bingusi pewni w tych swoich fightach tutaj idą do przodu i no myślę, że sytuacja jest nieciekawa dla Broken Shards. 4 minuty to naprawdę dużo, żeby przepchnąć tego payloada i żeby spokojnie dopchnąć go do końca, tym bardziej, że w tych fightach właśnie drużynowych, no jednak Brokeni nie potrafią zdobyć żadnej przewagi i no ciężko, ciężko jak na razie ta sytuacja u nich wygląda.
Dokładnie widzimy, że tutaj na razie docisk jest bardzo mocny, wyjątkowo silny, gdzieś tam Bober praktycznie cały czas na jednym HP lata i to tylko pokazuje, że drużyna Bingus Squadu dobrze wie, jakie tempo w grze powinno być wykorzystywane. Wiemy dobrze, że nie można sobie odpuszczać i teraz być może jest sytuacja, w której to oni odbędą zwycięstwo, nie wiem, tak to język polski jest wyjątkowo trudny, ale próbuję gdzieś to połączyć, jakieś ciekawe słowa znaleźć, ale chyba jednak nie, chyba jednak to właśnie defensywa drużyny Broken Shardsów będzie w stanie utrzymać ten punkt, ale to, co zauważyłem już wielokrotnie w tym meczu i poprzednim również, że drużyna Bingusów jest w stanie wyjątkowo szybko się zebrać do kupy, ale gdzieś ten Snake się pogubił. Na szczęście Kiriko jest postacią, która może się utrzymać, ale nie tak długo, jak niektórzy by chcieli. I teraz to jest szansa, żeby właśnie drużyna Brokenów się podparła, zebrała do kupy i gdzieś tutaj może jakąś defensywną zagrywkę odpaliła nam na ekranach. No definitywnie nie jest to jeszcze koniec, ale tak jak wspomniałem, Bingusi mogą szybko wrócić do gry, szybko zebrać swoje siły i właśnie w taki szybki sposób widzimy, że wchodzi Blade, który nie jest uśpiony, jeszcze z tym shieldem, próbuje gdzieś ten sandwich to zrobić, ale w drugą stronę odpowiadają gracze z drużyny Brokenów defensywnie, używając ulta Lucio i odbijając piłkę na drugą stronę. No jakbyśmy grali w profesjonalnego ping-ponga, to idzie do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Zobaczymy, kiedy ktoś odetchnie i chyba to jest ten moment właśnie, żeby drużyny skupiły się i wymyśliły nową strategię.
Tak, no tutaj w tym momencie Zimno na pewno zrobił dobrą robotę. Trzy fragi wpadły na jego konto. Merix złożył ulta i Senji widzieliśmy tego Blade'a, natomiast Bingusi mogą sobie pozwolić jeszcze na takie ruchy, albowiem no 2,5 minuty to jest dużo czasu. Teraz świetnie tutaj Bober w ataku, ale nie poskładał na razie nikogo. Shy natomiast eliminuje MRNK i jak na razie to w tym fajcie prowadzą Bingusi. Jeszcze Shy fantastycznie Proxa, no i to jest chyba sygnał do ataku, ależ Shy tą wieżyczkę tutaj wyhaczył. Już gracze Bingusów mogą teraz puszować spokojnie. Zimno oczywiście z ultem, no i czeka na odpowiedni moment. Tak, teraz właśnie go odpala, ale Shy co robi? Bobera eliminuje jeszcze raz tutaj, ej, dokłada fraga pół table i to chyba będzie już po wszystkim. Tak się właśnie dzieje. No i to Bingusi wygrywają również drugą mapę, drogę 66 i wygrywają tym samym całe spotkanie 2-0.
No dokładnie tak jak widzimy na naszych ekranach, sytuacja została rozwiązana, zwycięstwo dla drużyny Bingus Składu. Tutaj jeszcze bardzo dobre zagranie, gdzieś ta próba efektywnego pushu w wykorzystaniu Fary. Dobrze to szło, ale to jest